Moi drodzy, jak tu Państwo już widzicie, te kaczuszki, postanowiłem poszukać w internecie, co to są za kaczki, bo takie jeszcze dziwne, jakieś takie, tak jakby nie stąd były. No i kochani moi, znalazłem, że te oto tutaj ładne kaczuszki nazywają się kazarka egipska jakaś. Nie wiem, skąd się one tu wzięły, bo chyba raczej nie przyleciały chyba z Egiptu. Ale tak się nazywają po prostu. Kazarka egipska. Taką mają nazwę. Bardzo piękne kaczki. No pewnie są pod ochroną, bo domyślam się, że na pewno, ale a piękne, piękne. Niech sobie Państwo tutaj zobaczą, bo naprawdę piękne kaczki.